Im bardziej się denerwuję, a to naprawdę.
Nie za dużo, co?
Drogie panie, drodzy panowie, siostry, bracia, witam was serdecznie w nowym roku. Mam nadzieję, że ten rok będzie tak łagodny i piękny jak dzisiejszy dzień i tego państwu wszystkim życzę. Witam was na pierwszej imprezie na tej strzelnicy, na strzelnicy Bractwa Kurkowego Ziemi Jeleniogórskiej. I mam też nadzieję, że te zawody na pewno będą bardzo udane i że takie właśnie zawody często się na tej strzelnicy będą odbywać. Organizatorem tych zawodów, to już jest kolejna, dziewiąta bodajże edycja, jest Andrzej Gawłowski, Lok Energetyk, i za to, że zechcieli z nami tutaj te zawody organizować, oni przede wszystkim, bardzo im dziękujemy.
Witam Was ja jeszcze raz bardzo serdecznie w imieniu wszystkich organizatorów, bo tak by trzeba było do końca powiedzieć, że nas jest duża grupa tych, którzy zaczynali. Zaczynał Piotrek Żarczyński, który jest dzisiaj z nami obecny. I dzięki Piotrusiowi praktycznie toczy się ten turniej o Złotego Kura, który stoi przed Państwem. Pistolet 25 metrów, karabin 50 metrów. Jednocześnie będziemy strzelać czarny proch u Piotrka na stanowisku.
Ale jest okej.
Tak?
Chyba go nie trafiłem. No? Jest dziura, ale w podkładzie. Pierwsza z lewej? Tak.
Bokiem. Wypnij tą rękę. Dobrze. Świetnie. Dobrze. Jak dobrze? Wcale nie dobrze. Dobrze, teraz tylko korekta.
Tak, ale delikatnie. No to tam. Przy trzecim strzale zapisujemy remis. Strzelamy do pierwszej z lewej. Będą opublikowane. Szczegółowe były do wglądu przez cały czas zawodów.
Na Jelonce w nowinach czy na portaliku?
I tak. Na portaliku, na naszym zaprzyjaźnionym portaliku
Na portaliku.
Dobra.
będzie sytuacja taka. Tylko czekajcie, co wyście mi tu napisali? Czarny proch, dobra. Czarny proch. Rozpoczniemy od czarnego prochu, Zbyszku. Wręczysz od trzeciego miejsca, tak? Od trzeciego miejsca.
Piotr Żarczyński.
Zbliżenie zrobić.
Do tego dostaniesz nagrodę, Andrzejku.
Jest nagroda jeszcze.
Nie? Tu jest jeszcze taki pamiątkowy do napełnienia.
No tak.
Wazon.
Jest taki
Do napełnienia. Paulinka.
Prosimy. Gratulacje.
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo. I czytamy, kto zdobył, ale czytamy od największego miejsca teraz, dobrze?
Od ostatniego?
Nie, od największego.
Nie od pierwszego.
Chojnacki.
Jacek Chojnacki, proszę bardzo.
Jacuś.
Jacuś.
Chodź do nas.
Pierwsze miejsce ogólne.
Chodź tu, kolego.
Szelkę.
Do powieszenia.
Tak?
Gratuluję.